O, dzięcioł! Słuchajcie, najprawdziwsza zima przyszła do naszego ogrodu i aż stwierdziłem, że muszę tu przyjechać i wam to pokazać, ponieważ ostatni raz tyle śniegu było tutaj w tych okolicach dwa lata temu. Tak, ostatnio dwa lata temu w marcu przez dwa dni padał śnieg i było tak zimno. Ale przyszła najprawdziwsza, najpiękniejsza zima. Wszystko jest zaśnieżone, jest przepięknie. Dlatego w kilku ujęciach pokażę wam, jak to wygląda w ogrodzie. Zobaczcie sami. Być może nie widać tego tak wyraźnie na filmiku, ale na śniegu widoczne są ślady ptaka, który najwyraźniej wyszedł ze studni. Ciekaw jestem, co tam robił. I udał się dalej w kierunku strumyka w poszukiwaniu pokarmu. Także zobaczcie, jak niesamowicie dokładnie można odtworzyć takie przyrodnicze historie na podstawie tropów zostawionych przez zwierzęta w śniegu. W ogóle zima to jest taki okres, kiedy przyroda jest w uśpieniu i ogródek powinniśmy zostawić w spokoju i zająć się zupełnie innymi rzeczami. Tak. Na niektórych kanałach na YouTube widzę już, że ludzie zaczynają pisać o tym, co można wysiewać w styczniu, co według mnie jest kompletną głupotą. W tej chwili powinniśmy dać sobie spokój. Nawet takie procesy jak stratyfikacja, czyli celowe ochładzanie nasion, tak żeby je wybudzić, jeszcze nie teraz powinniśmy przeprowadzać. O tym zrobię odcinek w kwietniu. Za to, kiedy spadnie tyle śniegu i temperatura faktycznie jest grubo poniżej zera, to jest właśnie najlepszy moment, żeby zacząć dokarmiać ptaki. Nie robić to cały czas, kiedy jest zima, ponieważ w tej chwili mamy już ciepłe zimy i te ptaki doskonale sobie radzą. Zresztą zanim temperatura spadła tutaj poniżej zera, to powiesiłem jeden dzwonek i widziałem, że ptaki nie były nim zainteresowane, a teraz jak zobaczycie, zaczęły młócić ostro ten dzwoneczek dopiero kiedy zrobiło się zimno. Także to jest dopiero najlepszy na to moment.
Słyszę sikorki. Przed chwilą słyszałem tam dzięcioła, który coś wiercił. Także koniecznie będę musiał tutaj przyjechać z aparatem, z długim obiektywem i będziemy na pewno obserwować ptaki. Z pewnością poświęcę temu odrębną serię, także będzie ciekawie, będzie się działo. Jak widzicie, karma dla ptaszków zamontowana. Specjalnie nie chciałem w tym roku robić jeszcze karmnika, dlatego że tej srogiej zimy jest dosłownie trzy cztery dni. Za chwilę znowu będą roztopy i nie ma co przyzwyczajać ptaków do regularnego przycho- przychodzenia po karmę. Mam nadzieję, że na ten czas mrozów, e, będzie to jakaś pomoc w przetrwaniu dla ptaszków, do czego i Was zachęcam. I widzimy się następnym razem. Cześć.